Cześć, witam Was serdecznie na kanale CryptoMining. Trochę dzisiaj późno, no zresztą czasu nie było, takie przygotowania przedświąteczne, tak to każdy jest zabiegany, zalatany prezenty, porządki i inne pierdoły, jak to <laughs> mogę powiedzieć, ale jedziemy z tym tematem, trochę informacji dzisiaj gamingowych. Także Womplay, co ciekawego jest. Teraz nie przystępuję do poolu, żeby wypłacić sobie te Wombucksy, żeby mi zamienił na EOS, po prostu chcę otworzyć tą skrzynię. Dodali skrzynię, już można tę skrzynię 50 tysięcy Wombucksów trzeba mieć, żeby otworzyć. I mnie właśnie ciekawi, co tam jest. Czy są jakieś NFT, bo ogólnie można NFT wygrywać, z tego co wiecie, jak ktoś wchodzi i gra, to są NFT, jeżeli gra się w pewne gry do wygrania, a wiecie, że czasami NFT można za niezłą cenę sprzedać, bo gier jest naprawdę masa. Także kto jeszcze nie ma Wombata i jeszcze nie gra, to powiem, że no spoko, są spoko gierki w telefonie można grać na komputerze i gierki można ściągać na telefon też niektóre. I w zależności, czy to są szybkie gry, czy gry na przykład do któregoś zaliczenia levelu, jeżeli na telefon, albo za samo ściągnięcie i ten wpada nam ileś tam na przykład tysięcy punktów. To zależy, jaka gra i jaki ma tam ten swoje wewnętrzne przepisy w tej grze. Na przykład Earn Now i gdzie to jest ten opis. Gdzieś tu były ten important, able Wombucks have to install the game. Powinien być gdzieś opis jeszcze. A, tu jest opis, jak się kliknie w obrazek właśnie. Play i show details. I tutaj w tych detailsach poczytacie, jakie są wymogi, żeby na przykład pozgarniać sobie te Wombucksy. Dobra, przechodzimy. Poza tym można jeszcze poza EOS-em zarabiać bitka. Zmienić sobie w profilu wypłaty z EOS-a na Bitcoina. Mamy Bitcoina na sieci EOS. Wypłaty lecą na portfel Wombat, taki jak tutaj. Desktopowy albo możecie mieć na telefonie. Następna sprawa, tutaj Game. 25 centów. Dzisiaj cena najwyższa była około 70. Pamiętacie, jak my tą apkę ściągaliśmy, można było kopać. Są proste gry, też na telefon. Jeżeli się gra codziennie i robi się te Te różne zadania. Troszkę tego game'a można ugrać. I sprawdzone wypłaca najlepiej i najtaniej wypłacać na sieć Polygon. Ja akurat wytestowałem na Trust Walleta, wypłaca nie ma problemu, tylko po prostu dodać sobie Polygona do Trust Wallet i dodać sobie ten token na sieci Polygon do Trust Walleta czy na MetaMaska na sieci Polygon. Tutaj znajdziecie, powinno właśnie być, jest sieć Polygon, adres kontraktu tokena i już, i wszystko. I powiem Wam, że gierka wypłaca, bo wytestowane. Jest tu wiele różnych gierek, raczej gierka, jest tu wiele, aplikacja wypłaca, jest tu wiele różnych gierek, także warto się pobawić, bo nie wiadomo, ile wystrzeli na przyszłości, czy jeszcze jak się będą oni rozwijać z tym projektem ARC8 Beta, tak aplikacja się nazywa, link będziecie mieli pod spodem. Następna z nowych rzeczy, czyli chodzi o WAM, Play of Earn, czyli Play to Earn będzie, a czyli to jest nowa aplikacja, już dużo osób ściągnęło. Launch będą mieli w lutym, także będzie token, jest white paper, można sobie poczytać, co oni będą chcieli zrobić i jak będzie dystrybuowany właśnie ten WAM. Także warto chyba we wczesnym etapie wchodzić w grę i już zobaczyć, co się tutaj dzieje, jakie są gierki. Tak jak powiem, proste gierki różne, na razie XP, tam można wygrać w zależności jaką ma się ten kategorię tam. Ja po prostu zainstalowałem, bo myślę, że może będzie jakiś tutaj zrzut. I kto wie, a trochę może pogra, może coś będzie w przyszłości. Następna sprawa z ważnych informacji. Teraz chodzi o airdropy. BitSong też w ekosystemie Cosmos, jak wiecie, jest. I będzie 10 milionów dolarów BTSG zostanie zrzucone na dniach i dla kosmosu. Czyli kto zależy ile stakuje, dostanie tego. Można też rzucać w pulę na Osmosis. Będzie pewno można stakować. Ciekawe gdzie dokładnie, zobaczymy. Także fajny dodatkowy airdrop wpadnie. Poza tym Stargaze. Jeżeli pamiętacie, czekamy na ten airdrop od Stargaze. Dodał pulę płynności już na Osmosis. Jest pula płynności, wystarczy w LBP wcisnąć i można już mieszać. Można sobie przesłapować trochę tutaj. Cena obecnie chyba Zobaczmy, jedna sztuka, ile, jaka cena na tą chwilę jest. 21 centów. Może potanieje, tak jak pamiętam wcześniej z Kondeksem się pośpieszyłem, a on jeszcze trochę spadł. To może spadnie i pula płynności już jest do działania. Może też będzie jakiś promo jak na Kondex, że za pulę płynności będą ekstra jakieś rzuty. No trzeba będzie poczekać i zobaczyć, co tu jeszcze mam. No i tyle chyba na dzisiaj. Taki krótki filmik. Tak jak mówię, za bardzo czasu dzisiaj nie było, wiadomo, okres przedświąteczny. I jakoś trzeba się przygotować do świąt spokojnych i zdrowych. Także jeszcze się będziemy widzieć z 2-3 razy w nowym tygodniu i odpoczywamy. Także trzymajcie się, na razie, cześć.